Czy dla kibiców w Wodzisławiu nadszedł w końcu ten dzień, dzień zwycięstwa ich drużyny? Przed meczem nasz serwis typował wynik jeden do zera dla Wodzisławian, argumentując to faktem, że słońce zaświeci w sobotę dla Odry. Słońce świeciło bardzo mocno, a czy jej wynik znalazł swoje odzwierciedlenie w faktach? Zobaczmy. Odra próbowała od początku zaatakować rywala. Próba Bartłomieja Gwiaździńskiego okazała się jednak zbyt słaba. Artur Gać do Sebastiana Markiewicza. Ten ładnie włącza się w akcję ofensywną. Wrzutka w pole karne. Nikt w obozie Odry nie przeciął tego dośrodkowania. Kolejne fragmenty pierwszej połowy. Z rzutu wolnego piłkę zagrywa Gwiaździński. Dobra, ostra centra. Jednak po raz kolejny nikt nie zdołał jej przeciąć i w bramce gości pewnie spisał się golkiper z Bielska. Chwilę później przed kolejną szansą Gwiaździński. W bramce pewnie po raz kolejny Łukasz Mrzyk. Gwiaździński na prawej stronie wypatrzył Markiewicza, który spodziewał się przecięcia podania. Zawodnik Odry zaskoczony, że piłka trafiła pod jego nogi i na nieszczęście gospodarzy nie zdołał jej opanować. Goście próbują groźnie odpowiedzieć. Świetna interwencja w bramce Wodzisławian Mateusza Łobaczewskiego, który powrócił do bramki Odry. Interwencja godna wielkiej pochwały.
Dziękuję, na szczęście się udało. No, nic nie widziałem, piłka leciała razem pod słońce i całe szczęście, że się udało zagrać na zero dzisiaj.
W ostatnich minutach pierwszej odsłony przed szansą stanął Artur Gać, ale pomocnik Odry minął się z piłką. Arbiter tego meczu zakończył pierwszą połowę meczu, do przerwy zatem zero do zera. Druga połowa. Artur Gać przerywa akcję Podbeskidzia i rusza na połowę rywala. Zagranie do Piotra Górnickiego. Ten na prawej stronie uruchamia Sebastiana Markiewicza. Wrzutka w pole karne. Jest tam Artur Gać. Świetny strzał głową, ale jeszcze lepsza interwencja Łukasza Mrzyka. Mateusz Balcer na prawo do Piotra Górnickiego. Pomocnik Odry decyduje się na indywidualną akcję. Wszystko wykonał wzorowo, aż do momentu strzału. Zbyt słabe, by wyprowadzić Odrę na prowadzenie.
Z drugiej strony w odpowiedzi z rzutu wolnego uderza Daniel Fabisiak. Łobaczewski wypuszcza piłkę z rąk, ale szybko naprawia swój błąd. Dośrodkowanie w pole karne. Jeden z obrońców gości niemal nie zdobył bramki samobójczej. Podbeskidzie od straty bramki uratował jednak ponownie ich golkiper. Ładne wejście w pole karne. Na szczęście Odry nie ma bramki dla Bielszczan. Sebastian Markiewicz. Zagranie na lewo do Artura Gacia. Ten rozpędza się, wbiega w pole karne, bardzo ładnie mija zawodników gości. Uderzenie. W bramce dobrze zachowuje się zdecydowanie najlepszy gracz gości, Łukasz Mrzyk. Odpowiedź Podbeskidzia, minimalnie obok lewego słupka Mateusza Łobaczewskiego. I w końcu nadeszła osiemdziesiąta trzecia minuta meczu. O piłkę walczy Łukasz Sel. Futbolówkę daleko od bramki wybija Adrian Nakonieczny. Wykorzystuje to Mateusz Balcer. Napastnik Odry rusza na bramkę rywali. Próba lobu Łukasza Mrzyka. To były bardzo długie sekundy dla kibiców Odry.
W tym strzale miałeś jakieś wątpliwości, co zrobić, lobować bramkarza, czy go mijać, czy to była już taka decyzja jednoznaczna i wiedziałeś, że będziesz lobował?
Znaczy się wiedziałem, że będę lobował, bo widziałem, że bramkarz wyszedł, tak zwątpił i postanowiłem przelobować. Miałem obawy co do przy końcowej fazie, bo piłka tak leciała i a koledzy się śmieją, że dmuchali tam <laughs> wpadła.
Mateusz Balcer chwilę później opuścił boisko, a arbiter meczu zakończył pojedynek. Odra wygrała z Podbeskidziem jeden do zera, a radości nie było końca. Na koniec gromkie sto lat dla prezesa Odry Grzegorza Gostyńskiego, który w piątek obchodził swoje urodziny. Oby to zwycięstwo dało wodzisławianom pozytywnego kopniaka w rozgrywkach trzeciej ligi.